Siemano widzowie, z tej strony Rifiter, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. E, Dzisiaj sobie przejdziemy nową mapę, e, której jeszcze nie przechodziliśmy nigdy, a mianowicie jest to, uwaga, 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 ogromna spirala parkour. Ogólnie mam render distance sześć, bo większego nie wezmę, bo mi komputer nie wytrzyma, no ale przechodzimy na takim. No ogólnie tej mapy jeszcze nie przechodziłem, więc będzie ciekawie, słuchajcie, startujemy. E, bez zbędnego przedłużania po prostu startujemy, subskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę oraz subika, piszcie w komentarzu, jakie inne mapy mam przechodzić, możecie też dawać oczywiście linki do jakichś mapek. Ja ogólnie nie jestem zbyt dobry w parkour, kurde, aż mam lagi. Jakby były jakieś bardzo lagi, tak słuchajcie, z- zmniejszę sobie trochę render do czterech może. I słuchajcie, yy, lecimy dalej. No, gdzie teraz? Tu chyba, tak? Cyk, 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 cyk. Ogólnie prawdopodobnie dzisiaj sobie przejdziemy tą całą mapę na jednym filmie, więc ten odcinek będzie trwał prawdopodobnie z dwie godziny. Mam nadzieję, że nie, bo jak tak to trochę lipa. O kurde! O nie, no ja nie mogę, jak ja spadłem w takim momencie. To jest początek, a ja już spadam, widzowie, tragedia jest ze mną, jeżeli chodzi o parkura. Ja parkura tragicznie nie potrafię, widzowie, jest to coś... O! Dla mnie mega, mega trudnego. Eee... Dlatego zostawcie łapkę w górę i suba. Napiszcie w komentarzu, czy przechodziliście tą mapę i czy była dla was easy. No bo jak widzicie, dla mnie jest ona może i easy, ale trochę wolno się poruszam po niej. Ja już przechodziłem kiedyś Spiral Parkour, ale nie tą podstawową, tylko jakąś taką inną. Eee, gdzie teraz? Tutaj? Czekajcie, gdzie teraz? Tutaj? Tak, dobra, czyli że trzeba jakoś tam się wbić. Kurde! O ja, to będzie ciężkie. A, aha, tędy, dobra. Ja pierdzielę. No kurde, no nie wytrzymam. Cyk, cyk, tutaj, teraz tu i teraz prawdopodobnie tam. Tak, i teraz tutaj, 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 tutaj. Schodami na dół. Yy, aha, okej, spoko. Ale mam lagi, kurde. Tragedia. I co teraz? Ha, czyli że... Ja mam się jakoś tam wybić? Co jest, kurde? Hmm. Albo... Czekajcie, chyba wiem, co ja muszę tutaj zrobić. Tędy po prostu, tak wiedziałem. Kurde, cyk. Cyk, cyk, okej. No, przechodzi mi się tą mapę dosyć ciekawie. Yy, zostawcie oczywiście suba, tak jak już powiedziałem. I kto nie subskrybuje kanału, niech w tej chwili to właśnie zrobi. Ja tutaj muszę też uważać, żeby mi się checkpointy łapały, bo jak mi się jakieś nie złapie, to będzie lipa. Yy, przechodzę na razie to sto czterdzieści sekund, kurde. Yy, wiem, że są takie rekordy, gdzie ludzie to przechodzą ba- bardzo krótko. Ja nie mam opcji, bo ja nie jestem aż tak dobry w parkurze, jak co niektórzy.
Kiedyś, jak jeszcze chodziłem na takie serwery parkour, to tam to byłem naprawdę dobry, widzowie. Tamto, jak jeszcze, jakbym kurde chodził teraz, no nie, to mnie nikt nie pokonał w parkoura. Aha! Może do tego wagonika trzeba było wejść. No nie wytrzymam, no. E, cyk, cyk, cyk. Aha, okej. Teraz tutaj, cyk, cyk, cyk. Okej. Teraz co muszę zrobić tutaj? Chyba nie. Eee, kurde. Mm, tutaj coś trzeba będzie zrobić. Może tutaj? Nie wiem. Ej, ty dobra, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Eee, kurde. Co jest nie tak? Ej, dobra. Jak coś znajdę, to się widzimy. Dobra, widzowie, odblokowało się tutaj przejście. Wcześniej ono nie było otwarte. Mówię wam to naprawdę. Ono było wcześniej zamknięte, a teraz nagle się otworzyło. Podejrzane. Dobra, widzowie, lecimy na speedrunie. Zobaczcie. Cyk, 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 cyk. No nie mogę! Chyba nie na tego kaktusa trzeba wskoczyć. Tutaj wiedziałem, kurde. Eee, cyk, cyk. Teraz tutaj, cyk, cyk. Nie no, ja jestem jakimś królem tego parkura chyba. Że ja to tak przechodzę na jednym ranie dosłownie. Jedyny problem to jest taki, że laguje mi bardzo. Ale to tam... What the hell, dobra, czyli teraz po, bam po bambuskach, no dobra. Nie było aż tak źle, jak myślałem, ja nie mogę, mam palca mokrego od czegoś, nie wiem, co jest grane. Yy, cyk, okej. Teraz tutaj prawdopodobnie, teraz tędy jakoś. Tak, tu wiedziałem. Myk, szybko, szybko. Ten odcinek będzie naprawdę trwał z godzinę, bo ja nie wiem, ja to już przechodzę trzysta sekund. Co jest, kurde, nie tak? Cyk, cyk, cyk. No i świetnie. Tak będę się dalej palił, a nie, dobra. Chociaż taki jest plus tej mapy, że się nie palę, jak, jakby jak już się odrodzę. A to bardzo dobrze w sumie, bo kurde nie chciałbym się pa... Nie no, czy ja naprawdę kliknąłem spację? Dobra, jestem już trochę dalej. Yy, I teraz nie kliknąłem już spacji, bardzo dobrze. Pamiętajcie, żeby na slajmie nie klikać spacji, bo no, nie wybije was po prostu. Yy, cyk, cyk, dobra, co teraz? Tutaj gdzieś, tu chyba, tak? Teraz tutaj, tutaj. Teraz trzeba tutaj doskoczyć.
Aha, to są schodki, dobrze. Bardzo się cieszę, cyk, cyk, okej. I teraz do góry, do góry, do góry, do góry, ale szybko! Co tak, co tak wolno, widzowie? Yy, co jest? A, okej, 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 okej. Myk. trzysta sześćdziesiąt. Jak widzicie, jestem mistrzem. Cyk, cyk. Ha. O kurde! No tego się nie spodziewałem. Cyk. Cyk, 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 cyk. Dobra, esa. Teraz tutaj. Tutaj, tutaj. Teraz tutaj. Tutaj, tutaj, tutaj. Lecimy. No! <clears throat> Ja pierdzielę, da się tutaj game moda? Ty. Nie da się? Ale syf. Szkoda, bo bym se game modzikiem podleciał. Dobra, nie będę widzowie oszukiwał na odcinku. Nie, nie opłaca się, bo potem będą na TikToku, bo potem na TikToku będzie coś takiego, że Rifiter y, oszukuje. Takie chyba wiecie, o co chodzi, nie? Mam nadzieję. Cyk, cyk i teraz na drzewo. Dobra, myślałem, że nie dolecę szczerze. Myk, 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 dobra. Myk, myk, cyk, cyk, dobra, lecimy dalej. O kurde, jakie lagi, jakie lagi. One są oczywiście spowodowane nie z tego, że mam odpalonego, że mam odpalone nagrywanie, tylko z tego powodu są te lagi, że ja po prostu mam słaby komputer. To też jest trochę takim minusem, bo no, są lagi po prostu. E, szkoda trochę. Ty, ja... Aha, bo tutaj było przejście? Nie. Ono chyba było zakryte wcześniej. Tak mi się coś wydaje. Myk, tutaj. Gdzie teraz? Aha, chyba tej wody. No pewnie. Teraz gdzieś tutaj. I do góry. E, teraz tu. O! Jak to było, jakie to było na farcie? Czy wy to widzieliście? Chyba nie. Cyk, cyk. Dobra. Bo ja pierdzielę, ile się tu... O! Ja, dobra. Cyk, cyk. Ile tu jest jeszcze tak mniej więcej leveli? Dużo, dobra. Dużo jeszcze, sporo. No, ale dziesięć minut odcinka dopiero, więc no, nie powinno być aż takiej tragedii, jak myślałem, szczerze. Piszcie, jakie chcecie, żebym przeszedł kolejne mapy. Możecie też dawać, yy, jak będziecie komentarze pisali co do map, to możecie też tam dawać linki do tych map, to ja będę sobie wchodził, będę pobierał i mogę jutro jeszcze jakąś kolejną mapę nagrać się nie. Jutro, we, jutro będzie na tym moim, jutro na moim drugim kanale, czyli Rifiter Phone, będzie odcinek z Brawl Starsa, więc pojutrze mogę jakąś mapę jeszcze nagrać. E, jak wam pasuje, no kurde, no nie mogę.
Oh my god, dobra. Cyk, cyk! No i świetnie. Dobra, jestem. Wskoczyłem tutaj, teraz tylko żeby się tutaj nigdzie nie wyglebić. Cyk. Dobra, nie zaliczyłem gleby, więc bardzo dobrze. Tutaj coś trzeba, tak, wiedziałem. Eee, ogólnie przechodziłem już spiralę parkour, ale nie tą, tylko taką, tą taką drugą i trzecią, a tej jeszcze nie. Więc, no oczywiście mogę przechodzić inne spirale, e, które już kiedyś przechodziłem, po prostu będę przechodził mapkę drugi raz, a ja i tak prawdopodobnie nic z tej innej nie pamiętam. Przechodziłem już te trzy spirale parkour na tym takim serwerze treningowym, gdzie się trenowało parkura. W czasach, kiedy jeszcze trenowałem tego parkura na tym serwerze, to ja byłem mistrzem w parkura, a teraz to, no jak widzicie, już nie jestem aż tak dobry. Czy coś tam jeszcze umiem, ale już na pewno nie aż tak dużo. Tutaj teraz, okej. Okay. E, teraz tutaj. No, to nie mogę, no co ja zrobiłem? Kurde! Oh my god. Cyk! Dobra, ej, myślę, że tu się nie da, szczerze mówiąc, skoczyć w ogóle. Myk teraz, o nie! Teraz takie jakieś dziwne skoki. O kurde, o, o, o kurde, dobra. Będzie ciekawie. No i świetnie. Cyk, cyk. No kurde bela. Dlaczego ja nie potrafię skoczyć na takie proste bloki? To, to co jest nie tak ze mną? Oh my god. Zapowiada się godzinny odcinek. Ja pierniczę, dobra. Cyk, cyk, ostatni jump, dobra. Teraz tutaj. Nie. Nie. A, dobra, tu jest drabinka na szczęście. No kurde! Co jest ze mną? <laughs> No, co jest? Wy się będziecie śmiali w komentarzach teraz ze mnie. Co jest, kurde? Dobra, trudno. Już mówiłem, że jestem słaby. Chyba nawet za bardzo. Dobra. Yy, dobra, dobra, dobra. Teraz tutaj jakoś cyk. Yy... Aha, dobra, już czaję, już czaję, już czaję, już czaję. Czekajcie, bo mi się D P I w myszce bardzo jakoś zmieniło. A ja chcę na moim... No kurde, co? Zaraz będzie już tysiąc pierwszy, cyk. Dobra, i teraz na ledera i lecimy dalej, czyli oczywiście tutaj, tutaj i do góry. Chyba mi się głos dobrze nagrywa, co nie? Mam taką nadzieję. Eee, dalej, dalej. Teraz tutaj, okej. Tutaj.
Ja nie mogę, już tyle osób przechodziło tą mapę. Ja... No i świetnie. Teraz tutaj muszę jumpa zrobić porządnego. Teraz tu. Teraz tu, tu, tu i teraz skocz tu, proszę. Jest, dobra, esa. Prawie tam, chciałem tam wskoczyć początkowo, ale powstrzymałem się. E, tutaj, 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 tutaj. Dobra, ty, to ja myślałem, że tam jest jeszcze coś, ale... No, no nie było, jak widać. Trudno. Cyk, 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 dobra. E, kolejny level już jest za nami. Nie są te levele jakieś takie najtrudniejsze w sumie. O kurde. Kichnęło mi się mocno. Trudno. <laughs> To było dziwne. Ja nie mogę, jak to na odcinku będzie brzmiało, to tragedia. O kurde. Lagi. Ty, co? A, aha, tutaj. <gasps> Jaki fart! No, wejdź tu! Kurde bela, no. Myk, dobra. Teraz jakiś taki dziwny parkour jeszcze. Karamba, karambela. No nie wytrzymam. Cyk, dobra. Teraz prawdopodobnie tutaj. Oh my god. A nie, to było proste. Myślałem, że ja tam mam na blok dalej. To już by nie było takie proste. Ło! Oj, to było na farcie. Ogólnie ja jakby, jak ja dodaję muzykę w tle, to mnie nie słychać za bardzo, więc ja trochę, pewnie widzicie, że ja trochę bardziej krzyczę na, tych, na tym filmie. I na każdym będę w sumie tak krzyczał, żeby było mnie dobrze słychać. W każdym bądź razie. Tutaj, tutaj jest coś w skrzyniach? O Boże. Cyk. Eee, to tutaj trzeba zrobić. Mm, tutaj chyba trzeba wejść. Cyk, cyk. Tutaj. Ty, to takie proste będzie? Okej. Chociaż nie takie proste, bo tu trzeba dobrze skakać. O kurde, o ku, o, o, o kurde, dobra. E, teraz tutaj, chyba tak. Tutaj, tutaj, Esa. Esa, kurde. Fajnie, dobra. E, pyk, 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 pyk. I tutaj, okej. I teraz, no i świetnie. Dobra, i teraz trzeba wskoczyć tutaj po prostu, okej. Teraz tutaj, teraz tutaj. O kurde, o kurde. Teraz tutaj na dół. Dobra, nie będę skakał może tak, bo jeszcze spadnę. O, ja pierdzielę, dobra. Cyk. Mm.
O, dwadzieścia minut nagrania mam. No nie, no nie wierzę. Ty tu wskoczę? Pff, cholera, no nie. Hehehe. Proszę, jest, dobra, elo. Spier... Do dalsze. Tutaj? E, nie, tutaj nie. Tutaj? Tak, tutaj. Myk. Myk, myk i teraz... Nie. O, dobra. To było prostsze niż myślałem. Cyk. Cyk. Cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. No dobra. Esa. Teraz. Oj, świetnie. No i świetnie, dobra. Teraz tutaj, teraz tutaj. L. Tutaj, tutaj. I jeszcze teraz tam. No i świetnie. Dobra, widzowie, teraz tylko tutaj dolecieć. Elo, dobra. Eee, fajna ta mapa, nawet podoba mi się. Oczywiście proszę was, piszcie mi w komentarzach pomysły na mapy, jak nie będziecie pisali, to ja i tak będę nagrywał filmy, na których będę przechodził inne y, w parkury, inne mapy, y, bo ja, bo ja bardzo lubię takie mapy przechodzić. To jest dla mnie satysfakcjonujące po prostu i bardzo fajnie mi się to nagrywa, bo wiem, że dużo osób to będzie oglądało, bo ten film z tą mapą Colored, e, Colored Escape to było dużo wyświetleń. Ta, ten pierwszy miał i drugi miały po sto, a ten pierwszy miał siedemdziesiąt, więc to naprawdę bardzo dobre wyświetlenia daje. No, to jest naprawdę bardzo dziwne, szczerze mówiąc, ale na razie to mnie interesuje to, żebym tutaj w ogóle doskoczył wszędzie. To, to aha, bo ten miód to tak działa w Minecrafcie, zapomniałem. E, teraz tutaj, nie, tutaj chyba po prostu przez drzwi jakoś. Kurde no, okej. Checkpoint, checkpoint, checkpoint. Oh my god, teraz tutaj chyba trzeba wejść. Jaki lagi, ja pierniczę, dobra. Cyk. E, cyk, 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 cyk. Ja walę, dobra. Cyk, cyk. E, tutaj dalej chyba. Okej, teraz tutaj, cyk, cyk. Cyk, cyk. Cyk, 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 cyk i cyk, dobra. Mamy to. Myk. Eee, teraz... Ja myślę, że ja tu utknąłem. Eee, tu chyba. Ja pierdzielę, co ja zrobiłem? Co ja odwaliłem najlepszego? Ja, dobra. Cyk i cyk.
Teraz tutaj przecież, a nie na szlama. Rifiter debilu. Yy, teraz tutaj, teraz tutaj, teraz tutaj. No i świetnie. Tak, jeszcze zaraz krzycząc, jeszcze zaraz se krzyczą, jeszcze zaraz krzycząc opluję sobie klawiaturę i nie będzie działała. I wtedy to ja już w ogóle dalej nie pobiegnę. Gdzie mnie odrodzi? A, myślałem, że na tym levelu poprzednim, szczerze mówiąc. A spoko, że tu cyk, myk. Eee, teraz tędy, pyk. Ja nie mogę. <laughs> Jak, ja, ja tak lubię przechodzić te mapy na filmach. Już kurde dwie mapy przeszedłem, ale mam nadzieję, że pod tym filmem będzie tyle samo wyświetleń, co pod filmem z tej takiej mapy pierwszej. Eee, tutaj się nie idzie chyba. Mm, tutaj się chyba gdzieś musi iść, tak? Tu. Ja muszę tą mapę bardzo szybko przejść. Eee, teraz trzeba przejść gdzieś tu i tu. Mm, dobra. Pyk. Teraz tutaj, tutaj. No chyba se jaja robicie. Dobra. Ale jestem już trochę dalej. Udało mi się tam przeskoczyć. Teraz tutaj, żeby tylko nie zlamić nigdzie. Ten film już trwa dwadzieścia trzy minuty. I ja cię skręcam i wykręcam, dobra. A! Dobra. Huha! Myślę, że jeszcze doskoczę. No i dobra, elo. Teraz tutaj, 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 tutaj. Okej, i teraz tu, tu, ee, tu. Okej, i tu. No i świetnie. Dobra. Dalej już trochę jestem. Teraz tu i tu. Okej. Teraz prawdopodobnie prze... O! What the hell? Prawie bym spadł. Cyk, cyk. Eee, tutaj. No i świetnie. No i świetnie, dobra. Eee, tu jest jakiś, ale tam tu nie. Kurde no. Ja pierdziu. Nie wiem. Pyk, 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 pyk. I teraz tutaj. Okej. Aha. Aha. Okej. Ciekawe to wszystko. O kurde, co tu się odpiernicza. No i świetnie. O, już jest, widzę tej mapy naprawdę niedaleko. Zobacz. O, tu, tu już jest końcówka w ogóle. Ty. Dobra, fajrant. Spoko.
Dobra, chyba tutaj trzeba jakoś się tu dostać, potem tu. I teraz trzeba jakoś tutaj iść, iść. Teraz trzeba tylko zrobić ha, ha, cyk, cyk! No kurde! Nie wytrzymam. Aha, cyk, cyk, cyk! Jest, dobra. Końcówka widzowie. Oczywiście linka do mapy znajdziecie w opisie tego filmu, żeby nie było, że wam nie daję. Słuchajcie, w opisie będzie link do tej mapki. Koniec! Słuchajcie, wygrałem! Koniec, koniec, jest! Przeszliśmy, widzowie, mapę Spirala Parkour. Piszcie w komentarzach pomysły na inne mapy. Oczywiście y, daj, dawajcie też linki do innych mapek. Y, no a co? Ja się z wami żegnam, cześć i papa. Pa.